Rodzina nie zaprosiła mnie na święta, bo nie ma tu miejsca dla frajerów, powiedział mój brat. Spokojnie się zgodziłem i przestałem finansować jego dzieci i żonę. Teraz oszalał. Właściwie nie mogłem się doczekać Bożego Narodzenia w tym roku. Choć raz, nie spieszyłem się w ostatniej chwili, aby wszystko zebrać razem. W pierwszym tygodniu grudnia kupiłem prezenty dla wszystkich, moich rodziców, brata Jakuba, żony Kelly i dzieci. Kupiłem nawet dodatkowe, na wypadek, gdyby ktoś przyprowadził niespodziewanych gości. Nie wiem, po prostu czułem, że ten rok będzie dobry. Byłam kompletnie zaślepiona, kiedy stałam na ganku rodziców z torebką prezentów w każdej dłoni. Mama otworzyła drzwi i powiedziała: nie chcemy cię tu w tym roku. Na początku myślałem, że to jakiś dziwny żart. Zacząłem się trochę śmiać, ale potem głos Jakuba odciął się od jej tyłu. To nie miejsce dla przegranych, powiedział, naprawdę zaczynasz nosić na nas wszystkich. Kropka. Stałem i gapiłem się na nią. Mój tata siedział w tle nie mówiąc ani słowa, tylko patrząc niezręcznie wszędzie, ale na mnie. Moja mama wyglądała na niewygodną, ale nie cofnęła się, a Jakub spojrzał na smak z góry. Czułam ten natłok emocji, zagubienie, gniew, zażenowanie, ale jakoś byłam spokojna. Skinąłem głową, powiedziałem, dobrze, jeśli tak się czujesz i wróciłem do samochodu. Ale kiedy siedziałem na podjeździe wpatrując się w torby z prezentami na siedzeniu pasażera, coś we mnie się zmieniło. Nie ma miejsca dla nieudaczników. Męczysz się mną? Skąd to się wzięło? Miałem całkiem niezły pomysł, że Jakob za tym stoi, ale nie mogłem zrozumieć dlaczego. Przez lata byłem dla niego i jego rodziny hojny. Pomagałem płacić za przybory szkolne jego dzieci, pokrywałem opłaty za kolonie, a nawet zaciągałem kredyt hipoteczny, gdy sprawy się pogorszyły. A teraz, nie do wiary, nie jestem mile widziany w święta. Zdecydowałem, że nie zamierzam jeszcze wychodzić. Wracałem do drzwi, aby uzyskać kilka odpowiedzi. Zostawiłem prezenty w samochodzie i wróciłem do drzwi. Moi rodzice wciąż tam stali szepcząc do siebie, jakby się mnie nie spodziewali. Jakob leżał na kanapie przewijając telefon, zachowując się, jakby nic się nie wydarzyło. Nie pukałem. Co się dzieje? Zapytałem. Wszedłem do środka. Dlaczego nie jestem mile widziany w święta? Co ja zrobiłem?
Jakub uśmiechnął się, nawet nie patrząc w górę z telefonu. Naprawdę tego nie rozumiesz, prawda? Ostatnio się wyluzowałeś. W tym roku dzieci ledwo coś od ciebie dostały. Patrzyłem na niego, oszołomiony. O czym ty mówisz? Wydałem setki na prezenty dla waszych dzieci. Mają więcej prezentów w samochodzie niż ktokolwiek inny. Jakub wreszcie na mnie spojrzał. W zeszłym roku zrobiliście więcej. W tym roku to tak, jakbyś się tym nie przejmował. To dla nas żenujące, szczerze mówiąc. Zwróciłem się do rodziców, oczekując, że coś powiedzą, może mnie obronią, albo powiedzą Jakubowi, że jest poza kolejką. Zamiast tego mama uśmiechnęła się niezręcznie i powiedziała, ale kupiłeś nowy samochód. Znalazłeś na to pieniądze. Przez sekundę nie wiedziałem nawet, jak odpowiedzieć. Samochód jest na kredyt, powiedziałem, utrzymując mój głos stabilny. A jeśli nawet nie, to w jaki sposób kupno samochodu sprawia, że nagle staje się odpowiedzialny za dzieci Jakuba? To nie moja odpowiedzialność. To ty zarabia najwięcej, powiedział Jakub, opierając się na kanapie, jakby to wszystko było całkowicie rozsądne. Jesteśmy rodziną. Rodziny pomagają sobie nawzajem. Zawsze tak robiłeś. Spojrzałem na Kelly, jego żonę, która siedziała cicho w rogu. Nie powiedziała ani słowa, ale twarz była zaczerwieniona, a ona wpatrywała się w ręce. Wyglądała, jakby chciała zniknąć. Czy to wasze rozumowanie? Zapytałem. Ponieważ byłem hojny w przeszłości, teraz jestem zobowiązany zrobić to na zawsze. A jeśli nie, to jestem nieudacznikiem. Jakub wzruszył ramionami. Jeśli but pasuje. To było dla mnie. Cofnąłem się i pokręciłem głową. Wiecie co? Masz rację. Nie należę do tego miejsca. Spojrzałem na moich rodziców. Miłego Bożego Narodzenia. Potem zwróciłem się do Jakuba. Powodzenia z tymi prezentami, bo ten przegrany finansuje wasze życie. Wyszedłem, nie czekając na odpowiedź. Pojechałem do domu w ciszy, mocniej niż potrzebowałem, trzymając za kierownicę. Nie mogłem owijać wokół niego głowy. Naprawdę byłem tym złym.
Przez lata wychodziłem poza to dla mojej rodziny, zawsze zwiększając swoje siły, gdy dla Jakube było ciężko, upewniając się, że jego dzieci nigdy nie poczuły szczypty jego finansowych zmagań. A teraz nie tylko nie byłem mile widziany na świętach, ale byłem frajerem za to, że nie zrobiłem wystarczająco dużo. Kiedy wróciłem do domu, przez chwilę siedziałem na podjeździe i gapiłem się na nic. Worek prezentów był jeszcze w samochodzie, a widok ich wywołał u mnie mdłości do brzucha. Spędziłem tygodnie na wybieraniu właściwych rzeczy, myśląc o tym, co dzieci pokochają, co moi rodzice docenią. I po co? Powiedzieć, że nie należę. Im więcej o tym myślałem, tym bardziej było to jasne. Nie chodziło tylko o święta czy prezenty. To było budowane przez lata, a ja byłem zbyt ślepy, albo może zbyt chętny, by to zobaczyć. Prawda była taka, że zawsze byłem tym, na którym opierał się Jakob. Kiedy Kelly i on pobrali się po raz pierwszy, zaczęli finansowo. Nie był dobry w utrzymaniu stałej pracy, a praca Kelly w niepełnym wymiarze godzin ledwo obejmowała podstawowe zagadnienia. Wkroczyłem, by pomóc, myśląc, że to będzie tylko na chwilę. Kilkaset tutaj, kilkaset tutaj. Kiedyś pomagałam w wynajmie, gdy groziła im eksmisja, potem w opiece dziennej, gdy urodziło się ich drugie dziecko. Ale na chwilę zamieniło się w lata. Za każdym razem, gdy Jakub trafiał w trudną łatkę, pierwszą rzeczą, którą zrobił, było zadzwonienie do mnie. I szczerze mówiąc, zawsze mówiłem tak. Nie dlatego, że musiałam, ale dlatego, że dbałam o jego dzieci. Nie chciałam, żeby wyszli bez nich i nie chciałam widzieć, jak mój brat i jego rodzina walczą. Patrząc wstecz, zdałem sobie sprawę, że stworzyłem tę dynamikę. Zbyt ułatwiłem Jakubowi poleganie na mnie i gdzieś po drodze przestało to być wdzięcznością i przerodziło się w uprawnienie. A dzisiaj, kiedy nie mogłem spędzić świąt mojej własnej rodziny, bo nie zrobiłem wystarczająco dużo, to był przełom. Następnego ranka obudziłem się z wyraźniejszą głową i podjąłem decyzję. Skończyłem. Koniec z ratowaniem Jakube, koniec z niekończącymi się prezentami, by nadrobić jego brak wysiłku. Gdyby chciał, żeby jego dzieci miały rzeczy, które zapewniam, sam by to wymyślił. To nie była łatwa decyzja.
Odcięcie mojego brata nie oznaczało tylko odcięcia wsparcia finansowego, oznaczało ryzyko moich relacji z nim, z jego dziećmi, a może nawet z moimi rodzicami. Ale nie mogłem być traktowany jak bankomat, zamiast brata i syna. Nie dotarłem do nikogo, a oni nie dotarli do mnie. Myślałem, że może dostali wiadomość, ale powinienem był wiedzieć, że Jakob nie odpuści jej tak łatwo. Cisza ciągnęła się przez noc sylwestrową. Żadnych telefonów, SMS-ów, niczego. Nie słyszałem od moich rodziców, Jakubę, ani nawet od Kelly. Po raz pierwszy od lat święta spędziłam zupełnie sama. Nie spodziewałem się, że się odezwą, ale było to inne uczucie, kiedy nadeszła północ, a mój telefon milczał. Nie będę kłamać, część mnie myślała o telefonowaniu, ale za każdym razem, gdy podniosłem słuchawkę, przypomniałem sobie uśmiech Jakuba i jego słowa: nie ma miejsca dla frajerów. To ja trzymałem wszystko razem przez lata, a oni mieli czelność traktować mnie, jakbym był do dyspozycji. Nie. Gdyby chcieli dystansu, oddałbym im to. W połowie stycznia zacząłem odczuwać zmianę. Kelly zawsze była cicha, osoba unikająca konfliktu. Ale pewnej nocy dostałem od niej niespodziewany SMS-a, było krótkie i do rzeczy. Chciałem tylko powiedzieć, że mi przykro. Nie zgadzam się z tym, co się stało. Jakub nie usłyszy ode mnie, ale pomyślałem, że powinieneś wiedzieć. Długo wpatrywałem się w telefon, nie wiedząc, jak zareagować. Z jednej strony dobrze było wiedzieć, że ktoś w rodzinie widział rzeczy takie, jakimi był. Z drugiej strony, Kelly milczała tej nocy, a jej przeprosiny wydawały się za małe, za późno. W końcu odpowiedziałem, doceniam to, Kelly, ale to nie jest coś, z czego mógłbym po prostu odejść. Nie posunęła rozmowy dalej, a mnie to nie przeszkadzało. Potem, na początku lutego, Jakob pojawił się u mnie niezapowiedziany. Byłem w trakcie spotkania roboczego, kiedy usłyszałem pukanie do drzwi. Nie spodziewałem się nikogo, więc na początku to zignorowałem, ale pukanie nie ustało. Kiedy wreszcie otworzyłem drzwi, zobaczył Jakub, wyglądając na bardziej rozczochranego i sfrustrowanego niż kiedykolwiek widziałem go. Musimy porozmawiać, powiedział, wkraczając do środka, zanim będę mógł go powstrzymać. Krzyżowałem ramiona. O co chodzi? Trafił do sedna sprawy. Musi pan, pani przestać się tak zachowywać i zacząć pomagać. Zaśmiałem się nie dlatego, że to było zabawne, ale dlatego, że nie mogłem uwierzyć, że miał to na myśli. Pomagać. Masz na myśli płacić za swoje życie. Mówiłem, że już z tym skończyłem.
Spojrzał na mnie. To ty masz pieniądze. Wiesz, jak ciężko nam było, odkąd zdecydowałeś się tak zachowywać. Dzieci ledwo mają to, czego potrzebują. Kelly stara się trzymać to razem, ale nie możemy tego zrobić bez twojej pomocy. Nie mogłem uwierzyć w to, co słyszałem. Słuchasz siebie teraz? Jesteś dorosłym człowiekiem, Jakob. Macie żonę i dzieci. Jeśli potrzebuje pan pani więcej pieniędzy, proszę wyjść i je zarobić. Nie do mnie należy rozwiązywanie waszych problemów. Zawsze pomagałeś przedtem, odstrzelił. Dlaczego jesteś teraz taki samolubny? Samolubny. Powtórzyłem. Chcecie mówić o byciu samolubnym? Porozmawiajmy o tym, jak okłamywałaś naszych rodziców, obróciłaś ich przeciwko mnie, a potem zabroniłaś mi Bożego Narodzenia, bo nie wydałam wystarczająco dużo na wasze dzieci. A teraz prosisz o więcej. Masz trochę odwagi, Jakubie. Zaczął mówić coś innego, ale podniosłem rękę, żeby go powstrzymać. Skończyliśmy. Nie dam ci ani grosza i nie chcę cię więcej słyszeć, dopóki nie zrozumiesz, jak zachowywać się jak dorosły. Stał tam przez chwilę, spojrzał na mnie, aż wreszcie wyszedł. Kiedy Jakub wyszedł, pomyślałem, że to będzie koniec na chwilę. Może narzekałby na moich rodziców, ale w końcu dowiedziałby się, że nie zamierzam się wycofać. Myliłem się. 2 dni później dostałem telefon z numeru, którego nie rozpoznałem. Normalnie nie odpowiedziałbym, ale coś mi kazało odebrać. Halo, czy to Michael? Mężczyzna głos zapytał. Tak, kto to jest? To Mark Dawson. Jestem prawnikiem. Reprezentuję klienta, który niedawno wyraził zaniepokojenie pewnymi sprawami finansowymi dotyczącymi rodziny. Czy ma pan chwilę, żeby o nich porozmawiać? Zamarłem. Prawnik. Jakie sprawy finansowe? Nie mogę zagłębiać się w szczegóły przez telefon, powiedział, jego ton zbyt uprzejmy, ale to wiąże się z wkładem finansowym, który dałeś swojemu bratu Jakubowi i jego rodzinie, a konkretnie z wykorzystaniem tych wkładów. Czy zechciałby pan przyjść do mojego biura na rozmowę? Nie wiedziałem, co powiedzieć. Mój umysł ścigał się z możliwościami, żadna z nich nie była dobra. Czy Jakob zaciągnął kredyt na moje nazwisko? Czy on używał moich informacji do czegoś podejrzanego? A może to była desperacka próba, by znów dać mu pieniądze? Kto jest twoim klientem? W końcu zapytałem.
Nastąpiła krótka przerwa. Obawiam się, że nie mogę teraz tego ujawnić, ale zapewniam was, to nie jest pozew przeciwko wam. To bardziej śledztwo. Wbrew mojemu rozsądkowi zgodziłem się na spotkanie. Ciekawość mnie polepszyła i nie mogłem otrząsnąć się z wrażenia, że jest w tym coś więcej niż tylko sam Jakub. Kiedy następnego dnia wszedłem do biura Marka Dawsona, nie byłem pewien, czego się spodziewać. Ale jak tylko usiadłem, zrzucił pocisk. Klientem, którego reprezentuję, jest Kelly, powiedział, przesuwając teczkę po biurku w moim kierunku. Mrugnęłam, kompletnie zaskoczona. Kelly. Po co jej adwokat? Mark złożył ręce i obserwował mnie uważnie. Myśli, że Jakob niewłaściwie wykorzystywał pieniądze, które mu dałeś przez te lata. Ona ma powód, by wierzyć, że ukrywa pieniądze przed nią i przed tobą. Brzuch mi się odwrócił. Ukrywanie pieniędzy. Co masz na myśli? Otworzył folder, ujawniając kopie wyciągów bankowych, paragonów i jak wyglądały zrzuty ekranu z wiadomościami tekstowymi. Podejrzewa, że Jakob zabierał wasze wkłady finansowe i umieszczał je na osobnym koncie. Na podstawie tego, co odkryła, mógł przeznaczyć pieniądze na hazard i inne wydatki osobiste zamiast na utrzymanie rodziny. Wpatrywałem się w dokumenty z niedowierzaniem. Mówisz, że przez te wszystkie czasy pomagałem mu z rachunkami, z rzeczami szkolnymi jego dzieci, że pieniądze nigdy nie poszły do nich. Mark skinął uroczyście głową. Wydaje się, że tak. Kelly niedawno to odkryła i przyszła do mnie, bo nie wiedziała, co robić. Na początku nie chciała cię angażować, ale w tych okolicznościach pomyślała, że powinieneś wiedzieć. Nie mogłem uwierzyć w to, co słyszałem. Jakob bawił się ze mną przez cały czas, biorąc pieniądze. Myślałem, że pomogę jego rodzinie i dmuchając na to, kto wie co. Nie wiedziałem, czy czuć gniew, zdradę, czy po prostu głupotę, że nie zobaczyłem tego wcześniej. Czy Kelly ma dowód? Spytałem. Mój głos jest napięty. Mark skinął głową i przysunął folder bliżej mnie. Spójrz na siebie, kropka. Wyszedłem przez dokumenty. Były transfery z mojego konta do Jakoube, pasujące do czasów, kiedy pomagałem mu w nagłych wypadkach. Potem były wypłaty z jego konta, duże sumy idące na osobne konto w jego imieniu. Widziałem transakcje z tego konta, strony hazardowe online, drogie restauracje, a nawet kilka hoteli. Niewiarygodne, mruknąłem, kręcąc głową. A Kelly wiedziała o tym.
Dopiero niedawno odkryła drugą relację, wyjaśnił Mark. Przez jakiś czas miała podejrzenia, ale nie miała dostępu do jego informacji bankowych, dopóki nie natknęła się na wyciągi bankowe, które pominął. Wtedy się ze mną skontaktowała. Usiadłem z powrotem, próbując wziąć to wszystko do siebie. Czy ona chce, żebym coś zrobił? Oskarżenia czy coś? Mark potrząsnął głową. Nie w tym momencie. Jest bardziej skupiona na ochronie siebie i dzieci. Ale ona myślała, że powinnaś wiedzieć, gdyby Jakub próbował dalej tobą manipulować. Wypuściłem gorzki śmiech. No, już próbował. Kilka dni temu zjawił się u mnie i zażądał, żebym znowu zaczął pomagać. Mark spojrzał na mnie ze zrozumieniem. To jest zgodne z tym, co powiedziała mi Kelly. Wygląda na to, że Jakob odczuwa presję teraz, gdy wasze wsparcie finansowe ustało. Może mieć jeszcze większe kłopoty, niż Kelly wie. Wpatrywałem się w teczkę, w wyścigi umysłu. Część mnie chciała przebić się do domu Jakuba i stawić mu czoła, ale inna część wiedziała, że będzie miał tylko satysfakcję, wiedząc, że dostał się pod moją skórę. Zapytałem, co knuje Kelly? Mark wahał się przed odpowiedzią. Rozważa swoje możliwości. Chce się upewnić, że ona i dzieci są bezpieczne, finansowo i inaczej. Jeśli zachowanie Jakuba się nasili, może ona złożyć wniosek o separację lub podjąć inne kroki prawne. Słysząc to, uderzyło mnie mocniej, niż się spodziewałem. Kelly zawsze wydawał się cichym, lojalnym typem, osobą, która trzymała się Jakuba bez względu na wszystko. Nawet jeśli była gotowa odejść, to mówiło mi, jak źle się stało. Podziękowałem Markowi za poświęcony czas i opuściłem biuro z mieszanką emocji, złość na Jakuba, smutek na Kelly i dzieci i wina za to, że nie zdał sobie wcześniej sprawy, jak głęboko to zaszło. Ale przede wszystkim czułem dziwną ulgę. Po raz pierwszy od lat nie dźwigałem wagi Jakuba. A teraz, kiedy znałem prawdę, nie było mowy, żebym pozwolił mu znowu mną manipulować. Po wyjściu z biura prawnika nie mogłem przestać myśleć o wszystkim, czego się właśnie nauczyłem. Hazard, ukryte pieniądze, Kelly spokojnie planowała swój następny ruch. To było jak telenowela, tyle że to była moja rodzina, a ja byłem w samym środku tego. Przez kilka następnych dni zachowywałem dystans. Nie zadzwoniłem do rodziców, a już na pewno nie skontaktowałem się z Jakubem.
Ale wydawało się, że cisza nie siedzi dobrze z nim, ponieważ jednej nocy, tak jak miałem usiąść na kolację, mój telefon zapalił się z jego imienia. Rozważałem, że mogę go wysłać na pocztę głosową, ale coś mi kazało to odebrać. Czego chcesz, Jakob? Nie tracił czasu. Musimy porozmawiać. Jego głos był napięty, prawie zdesperowany. Powiedziałeś coś Kelly, prawda? Podniosłem brwie. O czym ty mówisz? Nie udawaj głupka, rzucił się. Dziwnie się zachowuje od Bożego Narodzenia, a teraz wychowuje prawników i separację. Wiem, że wkładasz jej pomysły w głowę. Nie mogłem powstrzymać się od śmiechu. Myślisz, że to ja jestem problemem? To ty ją okłamałeś, ukryłeś pieniądze i zaryzykowałeś. Jeśli ma dość twoich bzdur, to na tobie, nie na mnie. Nastała chwila ciszy, zanim Jakub w końcu powiedział, nie wiesz, o czym mówisz. Och, myślę, że tak, powiedziałem, mój gniew dymał do powierzchni. Kelly powiedziała mi wszystko. Tajne konto, hazard, pieniądze, które marnujecie, gdy ja łamałem sobie kręgosłup, próbując wam pomóc. Jesteś żartem, Jakob. Zaczął krzyczeć, ale nie dałem mu skończyć. Chodzi o to, powiedziałem, odcinając go, użyłeś mnie po raz ostatni. Skończyłem ci pomagać. Skończyłem cię kryć. Jeśli Kelly cię zostawi, to twoja wina. I jeśli znowu spróbujecie mnie wciągnąć w ten bałagan, upewnię się, że wszyscy dokładnie wiedzą, co robiliście. Rozłączyłem się, zanim mógł odpowiedzieć. Ręce mi się trzęsły, ale miło było wreszcie powiedzieć, co trzymałem przez lata. Opad nie trwał długo. Następnego dnia zadzwoniła do mnie Kelly. Czy Jakob zadzwonił do ciebie? Zapytała, jej głos ostrożnie. Tak, powiedziałem. Nie był szczęśliwy. Czy coś się stało? Zawahała się przed powiedzeniem. Stawiłam mu czoła w sprawie hazardu i ukrytego konta. Przyznał się do części z nich, ale wciąż stara się, żeby brzmiało to jak nic wielkiego. Wszystko w porządku? Zapytałem. Wszystko w porządku, powiedziała, choć nie brzmiał. Ale mam dość wymyślania dla niego wymówek. Dzieci zasługują na więcej. Słysząc, jak mówi, że uderzyło mnie to mocniej, niż się spodziewałem.
Wiedziałem, że między nimi jest źle, ale to było jak początek końca. Cokolwiek zdecydujesz się zrobić, masz moje poparcie, powiedziałem. Dziękuję, odpowiedziała cicho, i przepraszam za wszystko. Nie zasłużyłeś na to, jak traktowaliśmy cię w Boże Narodzenie. Powinienem był powiedzieć coś wcześniej. Rozmawialiśmy przez chwilę, a kiedy się rozłączyliśmy, poczułem dziwne zamknięcie. Jakub spalił ze mną każdy most, ale Kelly i dzieci nie były moimi wrogami. I gdyby była na tyle odważna, by mu się przeciwstawić, nie miałabym pretensji. Mimo to, nie mogłem otrząsnąć się z poczucia, że Jakob nie skończył robić kłopotów. Kilka tygodni później dostałem SMS-a od Kelly. To było krótkie, tylko 3 słowa. Wychodzimy dzisiaj. Natychmiast do niej zadzwoniłem i wyjaśniła, że ona i dzieci przeprowadzają się do innego stanu, podczas gdy Jakob był poza miastem w podróży służbowej, co, jak sądzę, było kolejną wymówką dla hazardu. Spakowała ich rzeczy, wynajęła jadący van i odeszła. Nie chciała, żeby wiedział, dokąd idą, przynajmniej dopóki nie załatwi tego legalnie. Po prostu nie mogłam już dłużej zostać, powiedziała cicho. Nie mogę udawać, że to normalne. A co z czynszem i w ogóle? Spytałem, naprawdę ciekaw, jak ona to robi. Nastąpiła chwila przerwy, zanim przyznała, miałam nadzieję, że mi w tym pomożecie, choć przez chwilę. Nienawidzę pytać, ale... Nie mów więcej, przerwałem. Pokryję to. Tak, pomagałem jej i dzieciom, ale po raz pierwszy od lat nie czułam się wykorzystywana. Czułam się, jakbym wreszcie postąpiła słusznie. Jakub, zgodnie z oczekiwaniami, oszalał, kiedy wrócił i znalazł pusty dom. Zadzwonił do mnie, jak obróciłem Kelly przeciwko niemu i zrujnowałem mu życie. Pozwoliłam mu na chwilę odpowiedzieć, zanim powiedziałam, może gdybyś poświęcała mniej czasu na hazard, a więcej na bycie mężem i ojcem, to by się nie stało. Ale powodzenia. Potem odłożyłem słuchawkę. Kelly ma się teraz dobrze. Znalazła stałą pracę, dzieci osiedlają się w nowej szkole, a ona w końcu zaczyna czuć, że znowu kontroluje swoje życie. Jeśli chodzi o Jakubę, słyszałem, że wciąż obwinia wszystkich, oprócz siebie. Ale szczerze mówiąc, to już nie mój problem. Więc jest wasze szczęśliwe zakończenie, jeśli możecie to tak nazwać.